Witam. Pamiętacie w lato, że miałem odcinek właśnie użytych właśnie rzeczy z warsztatu. Jako co chciałbym, żeby w tym roku było na wakacje. No to to samo robię teraz na Screamfortress. Miłego oglądania. Zacznijmy od warpaintów. I pierwszym warpaintem jest Haunted Metal. Gdyż why not? Mamy w grze topór bez głowca. To czemu by nie dodać innym broniom podobnej stylistyki? Majem jest skinem w czaszki i różnorakie napisy. Ciemne tło robi wrażenie idealnie pasujących barw wojennych na Halloween i TF2. W tym roku dostaliśmy dwa srebrno-metalowe warpainty, które praktycznie się nie różniły od siebie i teraz chcę wam pokazać coś, co tamte skiny zabija. Jest nim Blood Penance, czyli połączenie metalu, krwi i skóry, skin z dodatkiem wzorów satanistycznych i samego pentagramu. Zaś na podium przedostatni skin, co według mnie idealnie pasuje w tym roku do Screamfortress. Jormungandr Style, czy jakoś tak, to barwa wojenna w stylu nordyckim. Halloween i Wikingowie razem w TF2. Idealnie. No i ostatni skin to zabójcza czekolada, przy której czarna skrzynka pasuje tak idealnie, że aż chce się pisać do Valve, aby w tym roku obowiązkowo dodali to do gry. A teraz czapki. Zacznijmy teraz wyjątkowo od tyłu, czyli A-klasowa maska klauna, która przeraża do szpiku kości. Można malować włosy, dzięki czemu żaden klaun nie będzie taki sam. Z tym zestawem możemy przenieść szpiega w świat czerwonego kapturka. Werewolf in Paris to splot czapek tworzący wilka, który przebrał się za babunię, tak jak w książce. Przy układzie ubrań dla snajpera ktoś mocno inspirował się sektą z komiksów o Batmanie. The Cultist Cowl to kaptur z bandaną na oczy lub bez, przy niektórych. Miracle Medic to po prostu zakrwawiona papierowa torba na głowę z wyciętym otworem na robotyczne oko. Kolekcja Del Dorado zmienia inżyniera w asceckie bóstwo mordu, któremu tylko wyrwanie serc w głowie. Mamy w Warpaintach religię nordycką. Przed chwilą był aztecki Bóg. No to teraz czas na grubego mieszkającego na Olimpie. Te Promethean Pummeler to zlepek ubrań zmieniającego naszego tanka w Zeusa, który ewidentnie idzie na wojnę.
Kto nie chciałby zobaczyć potwora z Loch Ness? A co gdyby Team Fortress pozwoliłoby nam go zobaczyć, a nawet się nim stać?
A można jak najbardziej. Jeszcze jak.
Lochman Curse to głowa tytułowego stwora z głębin jeziora w Szkocji. No ale gdzie ogon i płetwy? Już leci za drunkiem druga połowa zestawu, czyli Lake Lurker. Pyromaniak jest psychopatą, zaś w Halloween przybieramy się za różne monstra. I czy da się to połączyć? Oczywiście. Dzięki pakietowi The Candy Monster of Pyroland. Jak go zobaczysz, uciekaj, bo jeszcze pomyli cię z cukierkiem. Jak znalazłem tę głowę dla żołnierza, to od razu mi się skojarzyła służba wojskowa pewnego złola z filmu o dziecięcych agentach. Tu macie fragment tego spektaklu. I po tym fragmencie wiecie, o co mi chodzi. Oj tak, chcę wam pokazać Soldiera z kciukiem zamiast głowy. The Head of State to czapka z ewidentnym nawiązaniem do animacji Shrek, głównego wroga Lorda Farquaada. Czas na unusuale, przy których nie zrobię błędu z lata i mam dla was 3 unu do czapek i 2 do tauntów. I pierwszym niezwykłym pokazem jest Gates of Hell, oczywiście do Dwin. Mamy tu 3 style: fioletowy Nether Passage, gdzie ewidentnie jest sugestią do portalu z Minecrafta. Czerwony, tytułowy Gates of Hell i zielony Grim Deception. Normalnie wyobraźcie sobie użycie tańca przy pustej ścianie, gdzie pojawia się nagle ognista brama. Blood Moon, po polsku krwawy księżyc. To jest oczywiście kolejna satelita Ziemi nad głową, lecz z dodatkiem mocnej czerwieni. Jeżeli są tu fani Hobbita lub Władców Pierścieni, to skojarzycie to oko. Demon's Eye, bo tak nazywa się unusual, ma trzy style, a bardziej kolory. Czerwony, fioletowy i zielony. Idealne oko dla Demonite'a z Mordoru.
Kiedy rum zaszumi w głowie, cały świat nabiera treści, wtedy chętnie słucha człowiek morskich opowieści. Łeja, kolejkę nalej, łeja, kielichy wznieśmy, to zrobi doskonale morskim opowieściom.
Czas na ostateczność. Kto wierzy w UFO? Ja też. Dlatego czemu by nie tańcząc kongę mieć ze sobą mini UFO strzelające laserkiem w nas? Desolation Days ma dwa style. Space Intruders, gdzie laser ma barwy zimne, i Desolation Days, przy których laser już ma barwy ciepłe. Pamiętacie chyba, że na lato podałem wam taunt dla snajpera, który zmieniał się w krzak. I wiecie, że szpieg w grze może mieć taunta kartonu, chowania się w karton. Więc przedstawię wam dwinę, nieruchomą, ale idealną do hide. The Crypt Creeper, przy której nasz agent chowa się do trumny i to tyle. Po prostu szpieg w trumnie. Demoman i łódź to idealna, idealna kompozycja, którą mamy już w grze. Dlatego dodałem do tej listy statek, a nie łódź, w i jako dwina. Mamy alkasową dwinę ze śmiechem, lecz inżynier przez to ma osobno dwie takie pozy. Więc czemu psychicznemu doktorowi, który leczy jak jakiś psychopata, też taka osobna? Dlatego przedstawiam wam Madman's Complex. Summer Update miał ode mnie alkasową dwinę, więc na Halloween też mam. Miasmem Leviosa.
Pactum Diabolus!
Jak normalnie z Harry'ego Pottera, wypowiadamy czar, unosząc się w przestworza i latamy po mapie.
Pactum Diabolus! Sweet.
Dam, dam, dam. Każdy musi się wychillować. Nawet szkocki pijak. A medytacja jest dobrym sposobem. Armament Ascension.
You cannot stop the magic!
Dwina dla demomana, w której medytujemy, unosząc się w powietrzu. A wokół nas latają różne wybuchowe przedmioty i butelka alkoholu. Wiem, ostatnio zrąbałem bez scenariusza opowiadając o mapach, bo za długo to potrwało. Dlatego teraz to naprawiam. Więc przejdźmy może od razu do pierwszej mapy.
No fantastycznie! Marasmus wysłał nas do piekła.
Welcome to your doom. Feel the terror of reading!
Hellpower jest to mapa dla martwego typu Manpower, czyli że oprócz skakania rakietami, chodzenia i latania jako Pyro może pobawić się Spidermana. Dodatkowo oprócz zaklęć mamy power upy tytułowego trybu Manpower. Wygląd mógłby być ładniejszy, lecz zapominacie, że to jest odmęt piekielny i tu nie ma wyglądać, a przerażać. O, gdzie jest moja dubeltówka? Czemu on są kij? A, już wiem dlaczego. Wizard Grove to reskin mapy The Good Keep Medieval. Na starszą noc? Czemu nie? Na mapie nie tylko jest zmiana wody na lawę i inne niebo, lecz nawet jedna z wież ma wielką czapę Merasmusa. Czy on musi być wszędzie? O, ale mała mapa. Pyre jest mapą do typu arena, lecz nie z jednym, a z dwoma punktami kontrolnymi na niej. Jest mniejsza niż zwykle, lecz według mnie na plus, gdyż teraz nie ma gdzie się schować aż tak i szybciej będą mijać rundy. Kojarzę to miejsce, lecz wygląda inaczej. Static jest skinem mapy Powerhouse, usuwający punkty i dodawający wielki telewizor na samym środku. Z typu Control Points zamieniony jest w typ Player Destruction. Oprócz zabijania innych graczy, musimy czasem zabić respawnujący się szkieletory z telewizorem na głowie. Co parę sekund telewizor odpala hipnoekran, do którego musimy przejść, aby oddać zdobyte punkty. Po drugiej stronie wszystko jest czarno-białe, więc powodzenia z rozróżnieniem przeciwnika. O, portal. Wejdę, zobaczę, jak tam jest.
The next day.
O, znowu portal się otworzył. Wejdę jeszcze raz. Wait. Czemu tu jest inaczej? Corruption. Jest mapą typu ładunek. Zaczynamy pchać przez strefę jaskiń i pagórków. Zaś kończymy w jakimś szpitalu psychiatrycznym. Początek opowiadania o mapie mówi wiele. Czyli co otwarcie portalu, więzienie ma inną kompozycję korytarzy. Czyli piekło. Aby dojść do wyjścia, co urozmaica gameplay. <laughs> Chyba ten szpital jest dla mnie. I to by było na tyle. Myślę, że wam się spodobały w ogóle tutaj podane przykłady właśnie, co mogłoby być w tym roku na screamfortress. I w ogóle napiszcie w komentarzu, co wam się najbardziej spodobało z tej listy, którą stworzyłem. I zostawcie suba, jeżeli wam się spodobał film. Zostawcie łapkę w górę. I widzimy się w kolejnym odcinku. LL się pa!